Do serwisu.
Hyundai też jeździł do serwisu. Słuchajcie, mamy tutaj klienta, którym wykonywaliśmy w Toyocie serwis ogólnie. A ty klima, a tam też była robiona? Filtr.
Nie, nie, my nie mieliśmy ozonować nic, bo tam jest też nowy czynnik.
Ale nie, w Toyocie mieliśmy wymieniać filtr kabinowy, czy nie?
Wymieniliście, nie ma problemu. Okej.
Wymieniałem.
Nie miał być wymieniany, ale jest wymieniony, nie ma sprawy, okej.
Tak?
O, ja miałem napisany komplet filtrów.
Nie, nie, okej.
Słuchajcie, nastąpiła pomyłka, klient został oszukany i naciągnięty na filtr kabinowy. Mam nadzieję, że nie będzie zły na nas. Pokaż ten filtr, go tak...
Nie o to chodzi, bo chodzi o to, że... Proszę.
O ja pierdyle.
<laughs> Z serwisu.
Patrzcie na to. Serwis? Tak. Co mogę powiedzieć? Jeden wielki syf, sorry. Ja. Dobra. Drogi właścicielu, masz filterek wymieniony. Słuchajcie, co ja robię teraz z tą butelką 1,5-litrową lejkiem? A już wam tłumaczę, co robię. Zbieram do czystej butelki płyn i zrobimy sobie jakiś teścik. Czy warto wymieniać w ogóle płyn chłodniczy? O, przepraszam. Zamrozimy go i zobaczymy, czy spełnia jeszcze swoje właściwości, czy nie. Czy jest sens w ogóle wymieniać płyn chłodniczy, czy nie ma sensu. Może to Was zaciekawić, także mnie to nic nie kosztuje, że wezmę, spuszczę sobie do butelki i będziemy mogli przetestować. Chyba jednak było tam na górze odkręcić.
Tylko korka nie mamy.
Jakiego?
Do butelki.
Mam.
Przecież wiem.
A, dobra. Jeszcze raz to spróbujemy, bo to nie ma sensu. Musimy korek na górze odkręcić. Jednak miałeś rację. Dobra. O, i zaraz mi pojadą. Zaraz mi pojadą, widzowie, będą mieli rację. Co ty znowu za chemię ładujesz w pojemniki po napojach? Nie róbcie tego, naprawdę. To jest warsztat, słuchajcie, to oczywiście po tym teście zostanie to usunięte, wylane. Dobra, ja tutaj już więcej nie będę dawał. Po co? Czemu? Dlaczego? Że jak zamrozimy, to żeby obrócić i zobaczyć, czy to będzie po prostu dalej ciecz, czy nie ciecz.
To będzie funkcjonować.
Teraz tak, pytanie, ile ma ten płyn? Od nowości nie był wymieniany. Od nowości tego auta. Zaraz sprawdzimy, który rocznik jest tego pojazdu. Tak samo tylne hamulce też nie były wymieniane. Tam jest jeszcze wybite ładnie Hyundai, więc nie było wymieniane. O. Ten płyn też od nowości tutaj jest. Zaraz zobaczymy, który to rocznik. Ty chyba wiesz, 2010.
To co ty gadasz?
Co ty?
Przecież to jest dwójka już.
Czyli świeższe. No dobra, sprawdzimy, który rocznik i się dowiemy.
Mhm.
Dobra, lejemy świeży płyn i teraz tak, bo powiecie, że a to taki test to jest nie test, bo to do lodówki to można czy tam do zamrażarki wsadzić. Poproszę Cię o napełnienie mi tu kubeczka.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Może być?
Ja cię oddam w razie W, dobra? Mamy krew. Mamy krew tego.
Predatora.
Predatora. Tak jest. Dobra, ja sobie postawię to tu. Do czego ja zmierzam? Słuchajcie, zmierzam do tego, żeby ten test wam jak najbardziej uwiarygodnić. Ja nie wiem, co wyjdzie. Naprawdę nie mam pojęcia bladego, co wyjdzie. Mamy tu oczywiście tester do płynów i powiecie, że przecież można zmierzyć to testerem i to będzie wszystko. Można, jak najbardziej można, nawet jest wskazane. Tu mamy świeży płyn, jak widzieliście. Dobrze, słuchajcie, dla porównania mamy tutaj tester. Sprawdzimy sobie czystą wodę, nowy płyn i przepracowany płyn. Działamy. Nowy. Mamy do 43 stopni, minus 43, żeby nie było, proszę bardzo, prosto jest, minus 43. Z drugiej strony mamy do jakiej temperatury, tak, dobrze mówię, do jakiej temperatury wrzenia. Tak, do jakiej temperatury wrzenia mamy. Voila, mamy ponad 131 stopni. Jest, jest. Ok, to jest świeży płyn. Wydmuchujemy i nabieramy teraz przepracowany. Proszę bardzo. Troszkę za dużo nabrałem. Jak możecie zauważyć, mamy przepracowany płyn. Przepracowany płyn do minus 12 stopni. Widzicie tą strzałkę, która tam jest? Ona tutaj jest w tym miejscu. Wow. Musicie tu patrzeć mniej więcej. A ja nie mam czym wam pokazać. Tu w tym miejscu. Jest minus 12 stopni. Temperatura wrzenia tego płynu jest 124 stopnie. Widzicie? Także rewelacji nie ma. O. Nawet bym wam powiedział, że jest mniej niż do minus 10, nawet minus 12, przepraszam, mniej niż minus 12, bo krzywo trzymałem, teraz trzymam równiej. Myślę, że jest minus 10.
Dobra. Czyli mamy świeży, minus 43, lekko pokonał nam całą skalę. Przepracowany, załóżmy, że jest minus 12.
Też mi się wykruszyli.
Dobra, to teraz co? Bierzemy świeżą wodę. Cyk. I test. Dobra, teraz tak. Sama woda. Zobaczcie sobie, do ilu jest. 0. 0. Tutaj nawet skala nie drgnie. Więc działa ten, można powiedzieć, przyrząd, tak, do sprawdzania. Tutaj oczywiście do wysokiej temperatury wrzenia też mamy 0. Woda się nie nadaje w ogóle. Czyli już wiemy na samym dzień dobry, bez testu, co niektórzy jak zalewacie wodę do układu chłodzenia, to robicie największy błąd, jaki może być. Oprócz tego, że będzie Wam rdza, tak dosłownie układ rdzawieć, rdzewieć, nie rdzawieć, tylko rdzewieć w Waszych pojazdach, to jeszcze do tego, tak, kamień powstanie też, do tego jeszcze nie macie zabezpieczenia nie dość, że silnika, to jeszcze oczywiście Wam ten płyn zamarznie. Dobra, bierzemy te trzy kubeczki, idziemy do zamrażarki, zamrozimy i zobaczymy, co się wydarzy. Dobrze, to co? Mamy ustawione trzy kubeczki. Ja jeszcze wrzucę tą butelkę. Świeży płyn, czyli nowy, przepracowany, woda. Zamykamy delikatnie, ustawiamy zamrażarkę na maksymalne obroty. Jeszcze ten płyn, tak jak Wam obiecałem, rzucimy. Tak. Opla. O ile się zmieści. Powinien się zmieścić. Dobra. Płyn się zmieścił, to się zmieściło. Mamy to. Będzie to fajnie brzmiało. Zaraz się okaże, że ty wszystko chcesz zamrażać. No w sumie czemu nie chcę zamrażać? Dlaczego? Żeby Was przygotować do okresu zimowego. A gdzie? Jak nie u mnie, dowiecie się, czy to w ogóle ma sens, czy nie ma sensu. To co, jutro się widzimy, jeżeli chodzi o układ chłodzenia. Hyundai i20. Ten test, który wykonujemy na tym Hyundaiu płynu chłodniczego, jest to rok 2017. Także zaznaczamy to ładnie w protokole, że mamy tutaj rok 2017 i od 2017 roku nie był w ogóle ruszany płyn ten hamulcowy, chłodniczy, ale nas interesuje na tą chwilę chłodniczy. Czyli mamy ile? 5 lat. 5? 6. 6, tak? 6. 6 lat. 6 lat płyn chłodniczy znajduje się w pojeździe i zadamy sobie takie pytanie, czy jest sens w ogóle wymieniać płyn chłodniczy. Dobra, czemu tak patrzę spod byka? Coś tak jakby tutaj zostało pod tą maską. Ty otwórz tą maskę. Albo maska jest źle spasowana, albo był jakiś boom, albo coś zostawiliśmy pod nią. No, aż odskakuje.
No tak ostatnio nic nie zostawiliśmy po.
No nic. Potrzymaj, wyregulujemy to panu. Czy nie wyregulujemy? Nie wyregulujemy. Kurczę, pieczone. Musiało być jakiś kabum. No przykro mi bardzo. O, to powinno troszeczkę niżej sobie siąść tutaj. O, tak. Tak mocniej, ale... No dobra. Dobra, słuchajcie, mam już ten pirometr. Przepraszam najmocniej. Okej, to co? Wjeżdżamy. Mamy pirometr i sprawdzamy. Minus 20. Ile to ma w ogóle? Czekajcie. Zamrażarka minus 27. Płyn minus 23. Ten minus 23. To też będzie miał minus 23. W zależności od tego, jak traficie, tak? Ten na pewno wytrzymał, bo jak sprawdzaliśmy na testerze, daje nam minus 46. No to oczywiście woda na kamień. Pytaliście się, po co to zrobiłem, a no mianowicie po to, żeby nie było, że ktoś zaraz podpowie, że tu jest jakiś dziwny fake puszczony. To nas interesuje. To jest nasz używany płyn. Nasz używany płyn. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu sobie go położymy. O. I teraz, jeżeli... No wiadomo, on będzie się ogrzewał już. Zależy jak trafimy, ale jest koło minus 20 w tym kubeczku. Jak on się zachowuje przy minus 20? Zobaczcie, jak taka galaretka. Coś cieknie z niego, o. Widzicie? Jesteśmy w stanie zrobić, żeby on ciekł, ale tak naprawdę niestety zamarzł. Czyli przy minus w zamrażarce 28, 29 ten płyn zamarznie. To albo w zeszłym roku zima była łaskawa i klientowi nie zamarzło, to jeżeli w ten sposób się zachowuje, no jeszcze mogło nie uszkodzić Wam pojazdu, bo co się stanie, jeżeli taki płyn zamarznie? Już Wam tłumaczę. Stanie się to mianowicie to, że oczywiście zamarzający taki płyn w bloku, co robi? Pęcznieje, czyli po prostu powiększa swoją objętość. No bo lód. Dobrze, mamy te kubeczki tutaj koło siebie. Proszę bardzo, widać, że zmrożone, szronik elegancki. No ale tutaj nic się nie zmieniło. Ciecz została tak samo płynna jak była. Czyli nawet Wam muszę powiedzieć, że na plus ten preparat, nie będę reklamował, co to jest za firma, Wy wiecie o tym doskonale, co to jest. To nie jest żadne lokowanie produktu czy coś, dlatego ja to zakryłem tą nazwę. Ale zobaczcie, przy minus 30 stopniach, załóżmy, że ta zamrażarka miała minus 30, bo tam było minus 29. Na wcześniejszych filmach mogliście zobaczyć. Zostało identyczne. Tu woda, po co ja to zamroziłem? Po to, żebyście mieli podgląd, że ja to zamrażam, tak, po zamrożeniu. Bo wiadomo, że jeżeli zamarzniemy ciecz, zamrozimy ciecz, no to objętość nam wzrośnie. O co tu chodzi?
Ten płyn, który rzekomo był do tego samochodu przystosowany, on był tam zalany, ale że on miał już swoje chyba, mówiłem wcześniej, nie wiem, kilka lat, o, załóżmy kilka lat. Możliwe, że ktoś dolał wody, klient to kupił, nie wiadomo, możliwe, że ktoś dolał wody zamiast płynu i elegancko zamarzło. I teraz co się dzieje z waszym blokiem? Zamarzający płyn zaczyna wam rozszerzać się, przy czym zaczyna blok pękać. Lód ma niesamowite właściwości rozpychające. Lód potrafi skały wam kruszyć, dosłownie. Woda wleci w drogę, tak jak macie dziury po zimie. Woda wlatuje w drogę, ta woda zamarza i po prostu rozrywa wam po prostu elementy drogi. Tak samo skały, a blok jak zapałeczkę traktuje. Po prostu jak zapałeczkę. Dlatego jest tak ważna wymiana płynu chłodniczego, a dokładnie mierzenie. Czyli wziąć sobie kawałek takiego najzwyklejszego testera, którego widzieliście wczoraj, zakupić i sprawdzić ten płyn. Raz do roku sobie sprawdzić. Bo nie wiecie nawet, jeżeli gdzieś tam na warsztacie byliście, zleciliście wymianę rozrządu, a spotkałem się z czymś takim, to jest chamstwo. To jest po prostu chamstwo, słuchajcie. Jakiś tam warsztat, nie będę mówił nazwy. To jeszcze dawne czasy, jak ja jeszcze w ogóle nie myślałem o tym, żeby być mechanikiem. To były dawne czasy. Widziałem, jak młody łepek został wygoniony przez właściciela warsztatu po wymianie rozrządu i pompy cieczy. Kazali mu nalać z powrotem ten stary płyn, a ten młody mówi, no ale tam brakuje. No to nalej wody z kranu. Tak niektórzy potrafią oszukiwać i teraz wy z niewiedzy jesteście w stanie sobie rozsadzić blok silnika i potem się głowicie jakim cudem, skoro mieliście płyn, a warsztat wam zalał ten płyn, tak, chłodniczy. Także co? Ja wiem, żeście pisali mi w komentarzach, bo powiedziałem, że co was czeka w najbliższy weekend. Większość z was oczywiście tutaj ogląda warsztatowców, czyli mechaników. Ci, którzy mają pojęcie o motoryzacji. Ale pamiętajcie, że jest druga grupa ludzi, która nie ma pojęcia w ogóle o motoryzacji i dla niego jakieś takie newsy pod tytułem zamarzający płyn to jest po prostu coś z bajki wzięte, tak? Dlatego między innymi to pokazuję. My, oczywiście mechanicy, wiemy, co znaczy, nie wiem, czy ten płyn został rozcieńczony, czy on już jest tak zużyty. Nie mam bladego pojęcia, co się stało z tym płynem, dlaczego on zamarzł. Już wczoraj po zmierzeniu i widzieliście, że tam wyszło coś koło 10-12 stopni, tak, że on jest do takiej temperatury, wiedziałem, że to zamarznie, dlatego że moja zamrażarka daje koło minus 30. Więc to nie było mowy, żeby nie zamarzło. Zamarzło, koniec dyskusji. Oczywiście on nie zamarzł tak idealnie jak tutaj, o, że zobaczcie, nawet kropelka nie poleci, tak? On taki się zrobił galaretowaty. Może jeszcze by to nie rozsadziło wam silnika, może, aczkolwiek na pewno to już spuchło.
No, co mogę Wam powiedzieć? Tyle, że naprawdę dbajcie o swoje pojazdy i o płyny chłodnicze. I mówię jeszcze raz, ten film jest bardziej dedykowany dla laików. Pozdro!